Reklama AdWords pojawiająca się w wyszukiwarce Google jest narzędziem marketingowym o ogromnej skuteczności, pozwalającym na dotarcie do wybranej i zainteresowanej Twoimi produktami czy też usługami grupy docelowej. Dla wielu firm skuteczność reklamy różni się w zależności od regionu geograficznego. W programie AdWords możesz kierować swoje reklamy na wybrane regiony geograficzne. Możliwe, że tracisz ogromny potencjał na rynkach, na których wcześniej nie rozważałeś nawet wprowadzenia działań reklamowych. Jeśli sprzedajesz kwiaty, być może Twoją grupą docelową będą Polacy mieszkający za granicą, którzy chcą wysłać kwiaty do swoich bliskich w kraju. A może sprzedajesz meble cieszące się dużym zainteresowaniem za granicą. Dobrze, ale jak wybrać te rynki? Możesz zgadywać, ale po co, jeśli możesz dowiedzieć się tego za pomocą Google Analytics? Jeśli chcesz rozwijać swój biznes i zwiększyć swoją widoczność, wówczas Google Analytics pomoże Ci wybrać nowe rynki ekspansji. Jednym ze sposobów będzie użycie raportu Nakładka na mapę. Korzystając z nakładki na mapę, zobaczysz, z jakich regionów, krajów czy też miast przychodzą do Ciebie użytkownicy. Klikając na przycisk Konwersja na cel, możesz zobaczyć, jakie regiony mają najlepszy współczynnik konwersji dla zdefiniowanego przez Ciebie celu. Jeśli zatem okaże się, że istnieje lokalizacja, która przynosi Ci dużą ilość konwersji, a współczynnik konwersji jest przy tym wysoki, wówczas warto zastanowić się nad stworzeniem osobnej kampanii AdWords skierowanej na wybraną lokalizację geograficzną. Dla przykładu, jeśli zauważysz, że wizyty Twojej strony pochodzące z Irlandii przekładają się na dużą ilość konwersji, wówczas warto stworzyć dodatkową kampanię AdWords kierowaną właśnie na Irlandię. Jak to zatem zrobić? Wystarczy zalogować się na konto AdWords i tworząc nową kampanię w sekcji odbiorcy wybrać interesującą Cię lokalizację. No i gotowe. A teraz przetestuj to sam.